Back. No, nagrywam kolejny film dzisiaj dla was. Teraz, yy, teraz co? Trzy aplikacje, cztery znaczy, przepraszam, przydatne w szkole. Aplikacja pierwsza, MyScript Calculator. No i to jest aplikacja, że rysujemy po prostu z matematyki. Razy H. O, znaczy tu liter jako takich się nie da. Razy pięć. No. No i, no i takie rzeczy. No aplikacja jest no, przydatna, można nawet dać, kurczę, podzielić jakimś kurczę. No nie będę mówić ciągle kurczę. Różnymi takimi rzeczami na Snapchacie, co zrobiliśmy w tym MyScript Calculator, na, na kurczę dysku, w wiadomości, w Messengerze, przez Bluetooth, na Facebooku i tak dalej. No a teraz włączyłem ogółem ten specjalnie tryb samolotowy. Photomath. No to jest aplikacja, która, jak sama nazwa, ze zdjęcia. I teraz, ostatnio, nie tak, nie, nie no tak ostatnio, tylko trochę temu, weszła nowa aktualizacja. Tutaj coś z książki od matmy. O! I wszystko zeskanowało. I wynik wyszedł. No. No i działa. No tutaj dwie. Tutaj trzecia. Jak widzicie, tryb samolotowy, no celowo. No tutaj to jest e, zadane, nie zadane kropka p l, Boże. E, odrabiamy kropka p l. Tutaj można sobie konto premium kupić. Nie, ja nie kupuję, po co mi. No i tutaj ogółem pobieramy sobie książki i mamy odpowiedzi do nich. Dużo jest premium, dlatego radzę wam sobie wykupić. No ta strona nic mi za to nie płaci, ale no wykupcie sobie, to jest, ja nie wykupiłem, moja nie wykupuję, no bo tak nie używam tego. Wolę czasem pomyśleć. Popytać wujka Google, cioci Wikipedii, ale tutaj od razu mamy odpowiedzi do niektórych zadań, no. No to teraz przechodzimy do ostatniej aplikacji, plan lekcji.
No i tutaj sobie robimy po prostu no plan lekcji. Możemy sobie ten wpisać nawet jakie oceny dostaliśmy. No to jest ta starsza wersja. Kilka planów. Dodać wydarzenia, notatki nawet z lekcji możemy tutaj e, robić taki e, rozkład godzin i importować i eksportować na tą nowszą wersję na dwójkę. Jest, jest tryb lekcji. Dziś już nie masz lekcji. Dziękuję. Miłego dnia. No. Rozkład godzin właśnie tutaj. O. Macie tu rozkład moich godzin lekcyjnych, kurczę. No. Tutaj mój cały tydzień piękny. Kiedy mogę kręcić filmiki, to jest jak tam, gdzie jest pusto. Choć tutaj nie mogę, bo mam dodatkowe. No i to była ta ostatnia aplikacja, gra na, no, aplikacja na dzisiaj. No i tak kończąc, to no na razie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. No. To nara.